Siemka, tu kondi1230. Pokażę wam dzisiaj zajebiaszczą stronkę, z której możecie ściągać różne seriale. Seriale oczywiście CD-Keye mam na myśli. Wchodzimy na stronę taką, jaką tutaj podałem, serials.ws, w przeglądarkę. Dalej w wyszukiwarkę wpisujemy program, grę, do której potrzebujemy keya. Ja przykładowo podam FIFA 09, daję Enter. Tutaj mamy linki do downloadu do FIFA, żeby ją pobrać. Tu mamy seriale do FIFA, a tu mamy kraki do FIFA i nawet torrenty, więc ja potrzebuję seriala. Więc powiedzmy, że klikam sobie na pierwszy lepszy serial. I tutaj w tym okienku mam podane różne CD-Keye, który z nich na pewno działa. Powiem wam szczerze, że sam na FIFA jadę właśnie na jednym z tych kei. Stronka jest bardzo dobra, ponieważ znacznie ułatwia życie piratom. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku i pozdrawiam.